I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. When I come to town for the last time, pull up in a fast car for the first time. I come to say goodbye.
No siema. Dawno filmu nie było, pomyślałem, żeby coś ugrać dla was. Jedziemy ładować owoce. Jakiś miks ma być. Mandarynka, pomarańcza i jeszcze coś tam. Zaraz niedaleko granicy, koło Korczowej. Ruszyłem po dziewiątce, daleko podlotu nie mam, bo zaledwie jakieś trzydzieści kilometrów. Tutaj pauzowałem. No i jedziemy. Mamy nowy samochód, w nowej firmie. Scania R K czterysta pięćdziesiąt szesnastego roku. Zrobiłem jakieś szesnaście tysięcy już przebiegu nim kilometrów. Mamy osiemset szesnaście. Dobrze się to prowadzi. W porównaniu do D A F-a, jeżeli chodzi o, o jazdę, no to D A F się chowa. No ale D A F jest też pod tym względem lepszy do mieszkania. Ma większą kabinę, bo tutaj, kurczę, no mało jest miejsca w Scanii. Jak dla mnie. Dla mnie jest tutaj troszkę przymało miejsca. No ale co, damy radę, nie? Damy radę. Radar mamy. pięćdziesiąt. I co? I jedziemy. Dzisiaj pewnie tylko załadujemy. Na Ukrainę nie będziemy jechać, bo mamy godzinę ósmą trzydzieści. Zanim granicę przejść, kolejkę, żebyśmy też przeszli na stumetrówce, to też mija. Tam dojechać, zajedziemy, będzie późno na celny, już nie zrobią nas. Dopiero w poniedziałek, także nie ma sensu jechać nawet. I wracamy do domu z tym na bazę. Wyjadę sobie w niedzielę gdzieś po południu, na spokojnie. I co? I się pojedzie na poniedziałek.
No i co, poładowani, drzwi pozamykałem. Czekamy na papiery. Jakieś piętnaście minut powinny być. I co? I jedziemy do domu. W niedzielę wyjedziemy po południu gdzieś. Na spokojnie się pojedzie na poniedziałek. A to proszę bardzo, skanie. Miałem wam pokazać. szesnasty rok. Była na stalówkach, nas, była na stalówkach, aluski założyłem. Troszkę trzeba poprawić polerkę. Lampki dołożyłem na międzyośki z tej strony, jak i z drugiej. I napędówka też była stalówka, założyłem alusa. Też tro, troszkę do poprawy. Zbiorniczki porobiłem, polerkę. No i za kabiną będzie, będą lampeczki, już jedne mam. Trzeba prąd jeszcze podciągnąć. I tak to wygląda. Typowy standard, skóry żadnej jeszcze nic tutaj w środku nie ma. Rura na dachu jest, baner, cztery halogeny, trąby od, od Hadleya. Tak to się prezentuje skład. Papiery już mamy, agregacik włączamy, ustawiamy i lecimy. Zaraz się załączy, temperaturę zmieniamy, bo mamy na minusie ustawioną. Trzeba ustawić na plus. Powietrze bijemy i lecimy. Zmieniamy temperaturę. Damy na sześć. Tak jak w papierach. Oj, za dużo. Potwierdź. Zamykamy. I lecimy. Zaraz się wyłączy, bo na pace mamy sześć dwa, także. Także tak, tak to wygląda.
Ja już na parkingu porejestrowanym, mamy na wyjazd, nie ma niby priorytetów. Zobaczymy, jak tam na stumetrówce numery już się nasze wyświetlają. Jedziemy, jedziemy. O szesnastej z domu wyjechałem. Godzinkę czasu i na miejscu. Jedziemy, zobaczymy, jak tam na granicy pójdzie. Tutaj nasze numery wyświetlają, że mamy na wyjazd. I jedziemy.
Didn't see me cry. I got a million on my soul. Got better on me on my own. They put a bounty on my soul, yeah. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Oh, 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 I'll find you. Mm. I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man. I gotta be the man. They wanna take me down, wanna see me crawl. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man. I gotta be the man. When I come to town for the last time, pull up in a fast car for the first time. I come to say goodbye. You didn't see me cry. I got a million on my soul. Got better on me on my own. They put a bounty on my soul, yeah. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Oh, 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 I'll find you. Mm-hmm.
Kurczę, dobrze, dobrze jest, elegancko. Nie ma kolejeczki. Zaraz zobaczymy, jak na granicy będą robić. Ale i tak zmiana nas pewnie złapie. Także bierzemy, kurczę, papiery, idziemy się zarejestrować, że możemy jechać jako skoroport. Do budki. Trzeba podejść. Dobra, bierzemy papierki i spadamy. Maszyna się połamała. Objeżdżamy. Jesteśmy pierwsi. Teraz jeden już pojechał. Uważać, bo ciasno. I tak to wygląda. Z tego co wiem, to za wagą jakieś zmiany są. Najpierw się robi celnika, a nie paszport. Zobaczymy. Od zmiany pierwszy raz jadę. Kurczę, na dwie wagi robił. Elegancko.
Wstajesz rano, niepewność puka w okno. Masz w rękach życie, przed to życiem trzeba wstrząsnąć. Dzisiaj dasz siebie znowu pewnie wszystko, tylko po to, żeby zadowolić swoją przyszłość. Gram ciągle, nie chcę stąd odejść. Wiem jednak, jak kończy się ta powieść. Wznosi się kurz od naszych wojen, wznosi się smród od niepowodzeń. Okej, kłamiesz twarz, kłamiesz nawet ciągle. Tak jest łatwiej, przecież prawda w oczy kole, ziomek. Wolisz tak, bo łatwo deptać po niej. Prawda jest jak ból, więc prawda musi boleć. Co wybierasz, widzę challenge i łatwiznę. Którą drogą idziesz, jaki bierzesz biznes? Jutro twarz w lustrze powygląda dziwnie. Nikt nie czeka, aż ciało nam wystygnie. Gramy o tron, ciągle gramy, gramy odkąd świat rzuca tą kostką. Jesteśmy tu po to, bo gramy, gramy o tron. Ciągle gramy, gramy odkąd świat rzuca tą kostką. Jesteśmy tu po to, bo gramy, gramy o tron. Mówisz, mów mi Stark, jestem z Czarnej Straży. Ja mówię, tu jest Goliat, a tu jest Dawid. Chcesz się bawić, czy chcesz walczyć i krwawić? Nikt nie będzie tutaj trupa błogosławił. Tak, znów uderzam tutaj w negatywny nastrój. Pewnie każdy chciałby widzieć tylko świat nagród. Nikt nie chce płacić za nic żadnej ceny. Za to mamy wszystkich tych w kolejce do zasług. Co zrobisz dziś? Jak chcesz się wzbić? Co podpowiada głowa? Co na to zmysł? O czym śnisz? Czy chcesz nosić jakiś krzyż? Chcesz prostego życia może? Czy jakiś twist? Gramy o tron, ciągle gramy, gramy odkąd świat rzuca tą kostką. Jesteśmy tu po to, bo gramy, gramy o tron. Ciągle gramy, gramy odkąd świat rzuca tą kostką. Jesteśmy tu po to, bo gramy, gramy o tron.
Dopiero wyjechałem z granicy. U samego Polaka, u celnika zeszło dwie godziny czekania było. Długo. Nic nie polepszyli po tych zmianach, tylko wręcz bym powiedział pogorszyli. Ale nie będziemy to oceniać. U Ukraińca, u Ukraińca fajnie poszło, sprawnie, w piwnicy nikogo nie było do odprawy. Można powiedzieć, byłem drugi.
I jedziemy. Daleko dzisiaj nie mamy, bo do Lwowa. Nagródek jedziemy odprawić. No i jutro zrzutka. U której papiery dostaniemy, tego nie wie nikt. Wszystko się okaże w swoim czasie. O dwudziestej drugiej przyjechałem na tamożnię. Papiery zaniosłem. Jakieś śniadanko trzeba zrobić. I odpoczywać dalej. No co można robić? Widziałem jeden z komentarzów, czy się nie boję jeździć na Ukrainę, bo wojna. No kurczę, nie myśli się o tym. Jedzie się i już. Co ma być, to będzie. I tak. Samochodzik uwalony. Dalej do mycia, ale teraz zima się zbliża. Mokro. To, to, to taki będzie już. Tak to, tak to wygląda. Ja już dokumenty odebrałem. Już jadę jakieś czterdzieści minut. Jestem na, na obwodnicy Lwowa. Jadę na rozładunek. Pauzy wyszło około szesnaście, szesnastu godzin. Tyle czekaliśmy na papiery. I kurczę, i tak. Jedziemy. Koreczek nas złapał. Jak to o tej godzinie na obwodnicy. Wzdłuż. Tutaj mamy epicentrum. Duże, duże centrum handlowe. Niedawno wybudowane. Tak to wygląda. I elegancko zielone mamy. Zaraz zjeżdżamy w center. I tak to się kręci na Ukrainie. Ruch cały czas. Korki. Jak to w dużym mieście.
Na rozładunku powinno sprawnie pójść. Myślę, że tam dużo aut nie będzie, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Z tego co wiem, to na pewno na granicy trzeba będzie swoje odstać, bo już jest jeden kilometr. A zanim jeszcze ja dojadę, no to kurczę, będzie półtora kilometra na pewno. Na pewno coś dobiję. Także zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ja już w kolejce. Na załadunku z godzinkę zeszło, fajnie robili. Fajnie porzucali. No i dojechałem jakieś półtora kilometra mamy do posta. No i przed granicą zobaczymy, co tam będzie. Powinno raczej fajnie pójść, ale kilka parę ładnych godzin na pewno tutaj zejdzie w kolejce. Jeszcze na pewno rentgen, bo dawno chłodnia była na Ukrainie, także na rano podejrzewam będziemy w domu. Akurat z czasem pracy do czwartej trzydzieści mam. Może się wyrobimy bez pauzy. No nic, zobaczymy. Tak to, tak to wygląda. Skanio. Tu za nami już jeden przyjechał. Stoi. No i tam ciemno, nie widać. Półtora kilometra około jest kolejeczki. Taka sytuacja. Rentgena dostaliśmy. Czekamy. Trzeci jestem. Idzie, idę drzwi zamknąć, żeby mandatu nie dostać, bo można dostać za otwarte drzwi. Samochód brudny, uwalony. Śniegiem przypruszyło troszkę. Biało się zrobiło. I tak to wygląda. W nocy popadało troszkę śniegu. Było na minusie coś. Minus dwa chyba. I się zapowiada, że w nocy tej, tej nocy będzie też na minusie, będzie ślisko. I tak to wygląda.
Witamy w Polsce. Granicę przeszliśmy. W końcu mamy godzinę siedemnastą. O godzinie ósmej rano chciałem w kolejkę wjechać. Zapustu nie było. Wjechałem od godziny jedenastej. Zeszło nam do siedemnastej. Tyle czasu zeszło nam przekroczenie granicy. Zaliczyliśmy rentgena, zaliczyliśmy jamę. Trochę, trochę zeszło czasu, ale jedziemy. Wczoraj w kolejce wyszło jakieś, na skoka trochę robiłem, to jakieś siedem godzin pauzy, podjeżdżałem, później się położyłem, poszedłem spać i, chcia-, i zrobiłem jedenastkę. Także tak to wygląda. Śniegu nam dopadało trochę u nas, biało się zrobiło. Tak to wygląda. Trochę słabo widać, bo ciemno. I pada, cały czas pada. Także tak. Także dzięki Wam za oglądanie. Zostawcie subika, lajka na zachętę i wyczekujcie kolejnych materiałów. Dzięki, na razie, cześć.
Ciągle pada, asfalt ulic jest dziś śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w marszczonej deszczem wodzie. A ja, a ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada, alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną. Przyglądają się, jak mokną bzy w ogrodzie. A ja, a ja chodzę w strugach wody, ale z czołem podniesionym. Żadna siła mnie nie zmusza i nie goni. Idę niby zwiastun burzy z kwiatkiem w dłoni. O tak!